Hej, hej, jestem Carmela i witam Was w sześćdziesiątym czwartym odcinku z serii The Sims trzy Nowe Światy i nagrywam Wam to po raz drugi, bo zepsułam sobie poprzednie nagranie. Ach, no w skrócie powiem tylko, że, że było ciekawie i musiałam połowę materiału wywalić. A jak jesteście ciekawi, co się wydarzyło dokładnie, to zapraszam Was na Instagrama, tam Wam na relacji wrzucałam informacje i się przyznałam do tego swojego mm, popisu, który tutaj dałam, ale dobra, to już e, może Wam innym razem opowiem, albo zajrzyjcie na Insta, tam jest wytłumaczone, co się wydarzyło. E, no i dzisiaj przed Wami Cape Garner Island, świat inspirowany Kanadą, kanadyjskimi krajobrazami, architekturą i myślę, że będzie fajnie, wiem, że będzie fajnie, mi się tutaj podoba. E, część obiektów jest lepsza, część obiektów jest gorsza, ale jest naprawdę, myślę, uroczy i warty, żeby go, żeby go sprawdzić, żeby go Wam pokazać. Niestety nie jest zaludniony, więc wprowadzimy sobie do domu rodzinkę Ryan Sien. E, wprowadzimy ich tutaj, tutaj też, a nie, nie tutaj, tu ich wprowadzimy. Tutaj na tej farbie też zaczynałam poprzednio. Mm, farma jest świetna, zresztą zaraz zobaczycie, wskakujemy do gry. No i mamy to, jesteśmy, piękny domek górski, e, drewniany, połączenie drewna z kamieniem, bardzo pięknie się to wszystko prezentuje. Do tego mamy ogromną stodołę z boksami dla koni, tutaj jeszcze tor z przeszkodami, więc można sobie ćwiczyć e, skoki. No i może zaczniemy od tej właśnie stodoły. Stodoła jest przeurocza, macie trzy boksy, macie jakieś siodła. Tutaj jeszcze jest wejście na górę i na górze macie takie miejsce do zabawy, do relaksu, no i oczywiście zapas sianka dla koni. Mm, tutaj dalej przejdziemy sobie do naszego domku. E, nawet nie zauważyłam, że tutaj stoi huśtawka. Fajnie, fajnie, można się pobawić. A sam domek w sobie też myślę, że jest całkiem uroczy. Jest dużo drewna, jest dużo kamienia, piękny kominek. O, nawet tego kominka to ja nie zauważyłam wtedy, jak robiłam przegląd, ale jest przecudny. Macie tutaj taką część połączoną e, salonową, e, salonowo-kuchenną, po prostu część dzienna. Czy jest tu jadalnia? Nie, chyba nie mamy jadalni, ale to wyspa nam raczej służy w takim razie za stół. Można gdzieś tutaj jeszcze wkitrać stół. Ja bym może gdzieś tu wkitrała przy tym kominku, może bym to trochę zmieniła. Jest też sypialnia mm, taka pod, z podwójnym łóżkiem i mamy też sypialnię dla dzieciaków. Jest też mniejsza łazienka z prysznicem i po drugiej stronie, z tego co się orientuję, tak, jest większa, z wielką sypialnią. No ta sypialnia jest chyba największa. Jest bardzo, bardzo klimatycznie, specyficznie. Jeżeli lubicie górskie klimaty, to Wam się tutaj spodoba, mi się podoba. Jest ładnie, jest bardzo, bardzo ładnie, piękne widoki.
Dużo drzew, dużo zieleni, także myślę, że fajnie. Lecimy sobie dalej. Co to jest? Bo tego w sumie nie sprawdzałam. A, to jest taka miejscówka właśnie na ognisko, na biwak. Tu jest mnóstwo takich leśnych miejscówek, naprawdę mnóstwo. I możecie spędzać czas właśnie na takich aktywnościach poza domem, gdzieś w lesie, na łonie natury. Piękne plaże, no może kamieniste, może niezbyt gładkie, ale mi się, powiem Wam, że takie plaże też podobają. One mają też swój urok. Tam widzę, że coś się rozbiło, więc może byśmy sobie tutaj e, sprawdzili, co się dzieje. Właśnie, kolejne palenisko, kolejna miejscówka na biwak i rozbity statek. Super fajne są krajobrazy, pięknie to wszystko wygląda. Lecimy sobie dalej. O, nawet jest miejsce do nurkowania, nie wiedziałam tego. Tu też jest taki piękny zakątek. Spójrzcie na to, jak te skały tutaj wystają nad wodę i te fale nam się rozbijają o skały. To jest coś pięknego po prostu. O, no właśnie, tylko <laughs> brakuje nam Arielki, małej syrenki. Pięknie to wygląda. Tutaj jeszcze wodospad i taki strumyk. Cudne to, cudne, przecudne miejsca, idealne do robienia zdjęć, do właśnie spędzania czasu na zewnątrz z waszymi simami. Tu jest w ogóle taka trasa chyba, bardzo stroma. Jej, no świetne to. Tutaj płynie wodospad. Uuu, no nieźle. Tego nawet też nie zauważyłam wtedy, jak robiłam ten przegląd. Jakieś stare, magiczne drzewo. No cudnie, cudnie. Lasy są piękne. Jestem zakochana w tych leśnych krajobrazach. Tutaj macie ogromną parcelę mm, z domkiem. E, to jest parcela publiczna. Ten domek to jest taki typowy górski mały domek, taka chatka, e, w której można sobie zamieszkać, wynająć może, e, udać się na taki relaksujący wypad. Macie mini kuchnię, macie podwójne łóżko i e, łazienkę, więc to jest taka idealna miejscówka, żeby właśnie odpocząć na łonie natury. Pięknie jest, pięknie i to jezioro też jest przecudne. Można sobie nawet w sumie przerobić ten, tę parcelę na parcelę prywatną i po prostu mm, kupić, jeżeli lubicie prowadzić taki tryb życia, nie wiem, na przykład drwala pustelnika, gdzieś marzycie o takim, może nie wy, ale może żeby wasi simowie właśnie prowadzili taki tryb życia, to można sobie to łatwo przerobić na parcelę prywatną i tutaj kogoś wprowadzić. Po drugiej stronie mamy coś na, na wzór jakichś gorących źródeł. Pięknie to wygląda, basen obłożony wielkimi skałami i tam z góry, z wodospadu też nam spływa, spływa woda. Tutaj jeszcze leżaczki, trampolina, mamy jacuzzi, jeszcze łazienki, więc no wszystko wygląda przepięknie. Naprawdę ja jestem pod ogromnym wrażeniem tych parcel publicznych. Tutaj jeszcze coś jest. Co to jest? Oglądaj, życz sobie młodości. A, czy to nie jest e, ta studnia z... Hmm...
Z magicznych źródeł? Tak mi się coś kojarzy, że to wygląda jak ta studnia. Tam chyba, znaczy nie studnia, to było źródełko czy jeziorko, było chyba coś takiego w magicznych źródłach. I wydaje mi się, że to jest to. Na szczycie góry widzę, że też jest kolejna parcela z znowu paleniskiem, takie miejsce też do biwaku. Słuchajcie, mam taką ochotę jechać na, na taki biwak właśnie do lasu. Ojej, jak cudnie. <laughs> Mnóstwo jest takich punktów właśnie widokowych, z których możecie podziwiać ten, to miasto, ten świat. Jest przepięknie. No tutaj to po prostu można przyjść i patrzeć, i patrzeć. Wasi simowie mogą patrzeć przez teleskop, a wy możecie sobie podziwiać widoki, bo są przeboskie, uwielbiam. I lecimy sobie dalej. Cóż na nas tutaj jeszcze czeka? Może zabiorę was trochę w tę stronę. Tu jest cmentarz, więc w sumie sprawdźmy sobie cmentarz. Cmentarz jest bardzo duży i e, taki powiem wam, że mm, nie wiem, czy cmentarz może być luksusowy, ale jest tutaj sporo różnych ozdobnych elementów, takich jak chociażby fontanny, które gdzieś tam w pewnym stopniu dodają takiego e, luksusu, chociaż luksus to jest złe słowo, po prostu e, no jest ten cmentarz bardzo dopracowany i widać, że przemyślany i z taką dbałością o szczegóły, o detale. Równiutko są ścieżki poprowadzone, także wszystko jest tutaj naprawdę e, bardzo, bardzo dobrze zaprojektowane. Nie ma zbyt wiele nagrobków, ale wygląda to wszystko bardzo schludnie. Macie też oczywiście katakumby, także myślę, że kolejna udana parcela publiczna. Lecimy sobie dalej. Tutaj jest jakiś wielki, wielki dom, trochę chyba wiktoriański, bo widzę wieżyczkę, jest piękny. Dobra, już widzę, że jest piękny. O tak, to jest posiadłość. Tego Wam otwierać nie będę akurat, bo jeżeli Wam się spodoba, to chcę Wam zostawić takie też fajniejsze smaczki czasami, żebyście sobie też sami zeksplorowali, ale dom wygląda obłędnie. Oj, no sorry, nie, nie, nie. No wiecie co, jeszcze mnie tutaj lama przeniosła właśnie. Figurka, nie figurka, tylko ta maskotka lamy. Gdzie my byliśmy? Gdzie to było? To było chyba gdzieś tu, gdzieś tu, gdzieś tu, gdzieś tu, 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 tu. Tak, dobrze znalazłam. To było tutaj. Dom jest przeogromny. Z tyłu jeszcze macie basen, miejsce na, do takiej gry. No super jest, naprawdę jest pięknie. Tutaj nas prowadzi dalej ścieżka do... Czy to są stajnie? Tak mi się wydaje, że to trochę wygląda na stajnie. A tutaj macie jeszcze padok, więc raczej tak, miejsce, gdzie moglibyście sobie swobodnie hodować konie i prowadzić taką, taki wiejski tryb życia z ogromną simową rodzinką z pięknym widokiem. Działka, działka z przepięknym widokiem, także jeżeli Wam się podoba, to myślę, że będzie Wam tutaj przyjemnie. Mm, I co my tu jeszcze dalej mamy? Tu jest parcela też z E, taka ze sceną do, do koncertów. Także dzieje się też coś pewnie w samym mieście, są jakieś atrakcje. Nie jest tak, że miasto jest wymarłe i że nie ma tutaj co robić, bo są też lokale, e, jest też scena, więc pewnie jakieś atrakcje się tu dziać będą. Mm, chciałabym Wam jeszcze pokazać e, samo centrum, bo tutaj mamy centrum miasta i już Wam przybliżam, bo domki myślę, że w centrum, budynki w centrum też są bardzo urocze, takie typowo, typowo amerykańskie. Tutaj jest lokal, który sobie wtedy sprawdzaliśmy na poprzednim, tak, nagraniu. <laughs> Będę starała się Wam pokazywać rzeczy też, które Wam wtedy pokazałam, bo były dość trafione, może nie wszystkie, ale większość były, e, była trafiona właśnie. Otworzymy sobie ten lokal, bo on jest, myślę, też całkiem niezły. Mm, no pokaż się, kochanie, pokaż, pokaż, pokaż. W samym budynku nie ma zbyt wiele atrakcji, ale jest wszystko to, co jest potrzebne w takim e, barze, bo mamy scenę, mamy jakieś takie gry zespołowe, jest bar, są stoliki, jest karaoke. No dobra, więc w sumie jest tych atrakcji sporo. Przesadziłam, że nie ma wiele atrakcji, jest ich sporo, naprawdę można się tutaj bawić na wiele różnych sposobów. I lecimy sobie piętro wyżej. Tutaj macie kolejne bary, tak, kolejne dwa bary. E, znowu wielka scena, kamera mi szaleje. Tutaj macie jeszcze tę taką kulę, mm, obręcz o do kręcenia się, są też łazienki e, i po tej stronie mamy takie loże, troszkę bardziej chyba vipowskie jakby, e, z miejscem do palenia fajki chyba wodnej. Są też automaty, wszędzie mnóstwo automatów, więc no myślę, że simowie się nudzić nie będą, że będzie im tutaj e, całkiem przyjemnie, jeżeli się wybiorą na taki mm, wieczór do tego lokalu. Dobra, zamknęłam. O, widzę, że obok jest pralnia i jest też, czy to będą kręgle? Pralni nie sprawdzałam, ale chcę sprawdzić kręgle. Jeżeli to są kręgle, bo tego akurat nie widziałam, to będę zachwycona, bo ja uwielbiam takie parcele. Zaraz sobie... Nie, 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 no dobra, ale pralnia mi się otworzyła. No to jak się otworzyła pralnia, to możemy zerknąć, jak to wygląda. Drewienko, pralki, suszarki. No myślę, że spoko kącik dla dzieciaków, także jakaś mamuśka, gdyby nie miała pralki w domu, to może sobie tutaj przyjść z dzieciaczkiem i zrobić pranie. Całkiem ciekawie, całkiem fajnie przemyślane. Otwieramy sobie tę parcelę, zobaczymy, co tutaj czeka na naszych simów. O, kręgielnia, kręgielnia, ale fajnie. Ja uwielbiam kręgielnię w Simsach. A, często zresztą biorę simów na kręgle, mm, w trójce przynajmniej. Czy tutaj czegoś brakuje? Bo tu są stoliki. Tutaj jest maszyna z tymi zabawkami. Tutaj mi czegoś jakby chyba brakuje. Ojej, ile automatów! O wow, ile tego, ile tych maszyn. Tutaj są tory na kręgle, są też takie przygotowane miejsca, takie loże e, dla grających. Wow! A tutaj jest nawet um, stół do tej, do, do, do gier hazardowych.
O, wow, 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 są też toalety. Także to jest taka kręgielnia połączona z mm, może ha hazardem i kasynem? Tak, tak to trochę wygląda, ale super parcela. No, powiem Wam, że to mi się bardzo, bardzo podoba. Zamkniemy sobie. Nie widziałam tej parceli, wcześniej jej nie sprawdzałam. Fajnie, że mi się rzuciła w oczy. Mamy też księgarnię, są wszystkie królicze norki, które są nam potrzebne. Wydaje mi się, że to są te takie podstawowe z gry. I mamy też tutaj kurort. Kurort Wam chcę pokazać, bo to jest też fajna opcja, żeby albo sobie go prowadzić, albo żeby przyjechać tutaj na wakacje. Hmm. I teraz tak, zaczniemy sobie od samego dołu, tak, od tego piętra, tylko jeszcze chciałabym zapalić tutaj światło, bo jakoś mi tak ciemno. Włącz wszystkie światła, dokładnie tak. I po wejściu ukazuje nam się recepcja, później mamy przejście do pokoju z jacuzzi, tutaj jest też bar, jakieś stoliki i tutaj chyba tylne wyjście. A, tutaj nawet są te domki takie gotowe jakby, które zawsze są przypisane do, um, do resortów. A tu z tyłu co się dzieje? A co to jest za parcela? Uuu, czy to jest spa dodatkowo? Czekajcie, tak, to jest ta sama parcela. Czekajcie, tak czy nie? <laughs> Bo ja już się zgubiłam. Nie, to jest inna parcela. Dobra, to najpierw resort, ale widzę, że tam obok jest spa, więc też to sprawdzę i zaraz Wam pokażę. Tylko zacznijmy, dokończmy już ten resort. Tak, dokończmy go. No i lecimy sobie na górę, bo na dole to już wszystko zobaczyliśmy. Na kolejnym piętrze mamy taki pokój do gier z bilardem. Są wspólne łazienki, co mi się tak średnio podoba, ale no już trudno, niech będzie. Mam trochę wrażenie też, że na tej parceli jest sporo zmarnowanego miejsca, tak jak tutaj na przykład, takie wielkie przejścia, korytarze. I lecimy piętro wyżej, są cztery sypialnie, dwie podwójne z prywatnymi łazienkami i takie dwa podwójne też pokoje, czyli łącznie na czterech simów, ale te akurat pokoje nie mają łazienki, więc te muszą korzystać z łazienki tutaj na dole, tej wspólnej. I myślę, że sobie teraz zerkniemy jeszcze na ten lokal z tyłu, który się znajduje za resortem, bo to mi wyglądało na fryzjera, a jeśli tak jest, to będzie bardzo, bardzo miło. Co my tutaj mamy? Tutaj jest stylista i takie właśnie jakby mm, ala stanowisko fryzjerskie. Tutaj jeszcze jest to miejsce dla projektanta. E, I tutaj mamy chyba studio tatuażu. Dobrze myślę? Tak, tak, jest studio tatuażu. To jest bardzo ładne, to mi się naprawdę podoba. Jest takie kolorowe, e, specyficzne, trochę szalone. Mm, super kanapy. Nie widziałam takiego fajnego studia tatuażu. W sensie były fajne też, ale To mi się bardzo podoba, tu jeszcze ta róża na ścianie. No, no to im to, to się udało twórcy, to jest naprawdę super. Z zewnątrz też myślę, że te domki wyglądają świetnie, są e, troszkę w innym stylu. Te dwa się zdecydowanie różnią od tego studia tatuażu. To studio tatuażu mi się kojarzy w takim, jakby było zrobione trochę na taki chiński styl, azjatycki, e, ale bardzo, bardzo mi się podoba. I lecimy sobie dalej. Tutaj macie też łódkę, więc jeżeli chcielibyście sobie zamieszkać na łodzi, to też macie taką możliwość. Tej łódki już Wam akurat otwierać nie będę, ale ona ma naprawdę sporo pomieszczeń, więc jeżeli Wam się spodoba, to możecie się tutaj wprowadzić w takim trochę greckim stylu, <laughs> bo te kolorki mi się tak grecko kojarzą. W środku nie ma chyba mm, aż tylu barw, ale te, te kolory na zewnątrz mi się właśnie tak grecko kojarzą. Oprócz tego mamy piękną, długą plażę, też kamienista. Też się na tej plaży coś dzieje, też macie jakieś takie miejsce do zabaw, to jest chyba do gier, prawda? Tak, to jest miejsce na bitwę, na balony z wodą. Widok stąd jest przepiękny, prze, przepiękny. I chcę Wam pokazać jeszcze jakiś domek. Tu są cudne domki, tu są przepiękne domki. Ten na przykład to jest wielki górski dom, ale jest tak obłędny. Ten Wam chyba otworzę, bo on mi się bardzo podobał. E, otwórz, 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 otwórz. I on ma trzy piętra. Zaczniemy sobie od samego dołu. Piwnicy nie mamy. Na samym dole mamy mm, kuchnię. Mamy też ogromny, ogromny salon tutaj z jadalnią. Połączenie drewna i kamienia. W salonie mm, kominek oczywiście, tutaj jakaś biblioteczka i jeszcze macie taki jakby ogród zimowy, to się chyba tak nazywa, jak jest tyle okien, chociaż tutaj aż tyle okien nie ma, więc no można powiedzieć, że to jest po prostu taki pokój do przyjemności z jacuzzi. Macie też łazienkę i to jest super. <gasps> Nie zauważyłam tego, jak pięknie zrobiona taka część na wannę z, mm, z takimi przeszkleniami. Jej, piękne to. No, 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 no. Fajnie, fajnie, fajnie. To mi się podoba. Jest też garaż. I lecimy sobie piętro wyżej. Cóż my mamy wyżej? Wyżej mamy dwie sypialnie i łazienkę, i dwie łazienki. No ja bym trochę to drewno powymieniała. W sensie te takie poziome deski mi się podobają, belki, ale te tutaj tak pionowe, tak średnio. Coś bym pozmieniała, żeby nie było aż tyle drewna. Ale generalnie wystrój myślę, że jest taki dość pasujący do, do tego typu mm, domu. I lecimy sobie wyżej, a wyżej mamy jeszcze jedną sypialnię, chyba dwie, prawda? Tak, mamy dwie sypialnie, więc łącznie macie sześć, nie, cztery sypialnie macie. No to jest sporo, to jest naprawdę sporo. Pierwsza sypialnia to jest takie poddasze właściwie, tu jest jeszcze też łazienka malutka, chociaż to jest nie łazienka, tylko toaleta, bo tutaj nie macie prysznica, tylko toaletę i umywalkę. I jeszcze pokój dla dzieciaków z piętrowym łóżkiem i miejscem jeszcze też dla niemowląt. I jest sporo miejsca do zabawy, coś tu jeszcze można dostawić.
Także myślę, że dom sam w sobie ma naprawdę spory potencjał i wygląda przede wszystkim z zewnątrz bardzo dobrze, a wnętrze to zawsze możecie sobie już bardziej po swojemu zrobić. Najważniejsze, że bryła jest ładna i że nie trzeba się już bawić z dachami, z bryłą, skombinować z kształtem, bo to jest naprawdę bardzo uroczy kształt, a wnętrze to myślę, że i tak większość z nas robi jakoś po swojemu. Tutaj mamy też straż pożarną. Chcę Wam pokazać właśnie tę straż pożarną, bo też mi się całkiem podobało. Często sprawdzamy, więc też sobie zerkniemy. Mamy garaż na dwa samochody, mamy wóz strażacki, dalej jest kuchnia z jadalnią, miejsce pewnie jakieś takie bardziej biurowe, może dla jakiegoś szefa, bossa, tak? <laughs> W ogródku macie jeszcze jakieś sprzęty do ćwiczeń. Mm, co tu robi ten słonecznik? Ten słonecznik już chyba gdzieś tak stał, już mnie chyba kiedyś gdzieś nawiedzał, tak mi się wydaje. I lecimy sobie piętro wyżej. Tutaj mamy, cóż my tutaj mamy? Mamy łóżeczka, mamy pokój taki do relaksu, kolejny pokój do relaksu, taki telewizyjny, e, łazieneczki i, i to by było tyle. Chyba, a nie, jeszcze mamy jedno piętro. A, bo my tu wieżę mamy, no tak, dobra, dobra, tak. Nam mamy wieżę i na samym czubku tej wieży mamy teleskop, że można sobie podziwiać okolice, oglądać i przy okazji kontrolować, czy nic się nie dzieje. Obok stoi piękny dom, tego już Wam też otwierać nie będę, ale jest bardzo, bardzo urodziwy i mi się akurat bardzo podoba bryła. Myślę, że e, też fajnie można go sobie przerobić, jest blisko miasta, więc też wygodnie. E, tutaj obok jest szkoła, więc też simowie będą mieć blisko do szkoły, szkoła i chyba stadion. E, sporo jest naprawdę sporo mm, parcel publicznych, gdzie można się jakoś fajnie rozerwać i sporo jest też fajnych domków. Tutaj macie troszkę mniejsze domki. No, pięknie się podoczytywały już prawie. Mniejsze domki, ale też myślę, że jeśli chodzi o bryłę, to niczego im nie brakuje. Całkiem urocze. Ten domek też całkiem spoko, trochę już większy, takich średnich rozmiarów. Uuu, tutaj macie nawet takie stare molo. Co prawda wejść na to nie wejdziecie, ale e, nieźle to wygląda. Fajnie tutaj nam gra z mm, krajobrazem. Tutaj są też jakieś domy takie opuszczone, wstawione, ale to też są tylko elementy krajobrazu, nic z tym nie zrobicie. Ale myślę, że przyjemnie się gra, jak faktycznie ta, ta sceneria jest jakoś wypełniona. Mamy też kolejną plażę, na której też się znajdują jakieś atrakcje, miejsce do biwakowania, do relaksu. Mamy palenisko, mamy leżaczki i mamy piękny wodospad, który możecie sobie podziwiać, który wpada do e, oceanu. I lecimy sobie dalej. Ach, tu jest piękna parcela. Właśnie, właśnie, tu jest piękna parcela biwakowa i z tego jeziora właśnie nam leci e, wodospad dalej. No, powiem Wam, że mi się ten świat bardzo podoba. Jestem zauroczona. Może nie jest to najlepszy świat, jaki widziałam, ale na pewno jest wart, mm, wart uwagi i warto sobie w nim pograć, spędzić może trochę czasu. Myślę, że będzie taką przyjemną odskocznią od wielkiego miasta. Jeżeli zazwyczaj gracie w wielkich miastach, to ten myślę, że będzie taką naprawdę fajną, przyjemną, relaksującą odskocznią.
No i zrobimy sobie teraz takie podsumowanie. Ode mnie mocne sześć, może bardziej nawet sześć i pół. Brakuje mi kilku rzeczy, szkoda, że nie jest zaludniony, szkoda, że nie mamy mm, zbudowanych króliczych norek, tylko mamy te gotowe takie, już opatrzone, ale mimo wszystko i tak mi się podoba i myślę, że jest to fajna alternatywa na inne górskie światy. Jeżeli gracie na przykład też tylko w górskich światach i szukacie czegoś nowego, to ten też myślę, że będzie dla Was fajną opcją. To jest też takie troszkę mniejsze Greymount Bay, też ma troszkę taki vibe właśnie tamtego miasta. Możecie się poczuć jak, e, jak w Greymount Bay, jeżeli tam graliście i tam Wam się podobało. To jeszcze nie jest ten poziom, bo Greymount jest naprawdę bardzo wysoko i bardzo dobrym światem, ale e, odrobinę z Greymount w tym świecie znajdziecie. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeśli tak, to oczywiście zapraszam do zostawienia łapeczki w górę, komentarza i subskrypcji. Dziękuję za oglądanie. No i cześć!